Głosu. Musi mieszać w hormonach. Dawać ci ten unikalny dreszczyk albo kubeł zimnej wody.
Sorry, jeszcze raz kliknąłem to samo.
Jak narkotyk, zmienia zachowanie.
To wszystko prawda. Pomaga ci dostroić się do bycia kimś innym.
Dobra, spróbujmy. Aurora Cassel. Kto pytał?
Nieźle.
Na początku jest dziwnie. Zaraz się przyzwyczaisz.
Daj sobie chwilę i ruszamy. Klient czeka.
Alex, posłuchaj. To nasza ostatnia wspólna akcja. Nie zapomniałem o naszej umowie. Mam potwierdzenie od Myers. Misja dyplomatyczna. Emerytura. Bezterminowo.
Dzięki, Reed.
Denerwujesz się przed akcją?
Chyba tak.
Ale? Bo słyszę tam jakieś ale.
Głupio tak to nazwać. Brakowało mi tego.
Robimy to, nie?
Dobrze, zupełnie jak ona.
Dobra, jedziemy z tym.
Widzimy się na stadionie.
Widzimy się na stadionie. Let's go.
Zanim będziemy na miejscu, zróbmy mały rozbieg. Pamiętaj, nazywasz się Aurora Cassel. Sprzedam ci mój sposób na to, żeby wczuć się w kogoś innego. Zadaj sobie 3 pytania. Czego się boi, czego pragnie i jaki jest jej największy sekret. Masz? To teraz mi nie mów. Pamiętaj o tym i po prostu nią bądź. Aurora? Co myślisz o Hansenie? Uważaj.
Skurwiel. Nieźle to sobie wszystko ustawił. Jest na tyle duży, że nie można go usunąć z Night City. A nie zrobią tego ani lokalni, ani Nowe Stany. Dla lokalnych jest wygodny. A USA nie mają jaj, żeby wypowiedzieć Night City wojnę o jednego faceta i parę zrujnowanych budynków.
Nie sposób się nie zgodzić.
A do tego ma naprawdę duże jaja. <laughs> I możemy sobie zadać pytanie, czy to była metafora.
Jakbym słyszała Aurorę. Świetna robota. Naprawdę. Jesteśmy. Jama Smoka.
Obsługa według planu. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Dobra fura. Wynajęta. Na tydzień też bym sobie mógł wziąć. Nie lubię lizać loda przez szybkę. Albo masz, albo nie masz. Zatrzymaj samochód. Zostaniecie sprawdzeni.
No i?
Jest okej. Wjeżdżajcie. Słyszałeś? Kozacy z Europy przyjeżdżają.
Parkuj.
Chyba nawet już tu są. Słyszałem, że są dobrzy.
A zanim wejdziemy, pamiętaj, to on chce czegoś od nas, a nie my od niego. Kody dostępu do mainframe'u. Przyszliśmy tutaj je sprzedać. I jeszcze jedno. Jesteśmy w roli. Tutaj. Czekają na nas.
Taki będę.
Róbmy to.
Cwaniaczek. Już to się wyświetla.
Kurwa, wszyscy podwojeni. Wyobrażasz sobie? Hansen się spiął. Hansen się spiął, Murphy się spiął. No i zaraz my będziemy musieli się Ta strefa jest strzeżona. Ciekawe, o co chodzi.
Mamy spotkanie z Hansenem.
To nie są typy, których łatwo przestraszyć. Moment, sprawdzę.
Spotykanie.
Dotarliście, dobrze. Nie poznaliśmy się wcześniej, jestem Murphy.
Murphy, wyglądasz, jakbyś się bardzo stresował.
Nie, nie stresuję się.
To dobrze. Głupio by było, gdyby taki duży chłopak się stresował.
Jasne.
Załatwmy to szybko. Mam kaca.
Tędy.
Chyba sobie nie poszczelam. Chociaż nigdy nic nie wiadomo.
Songbird mi o was opowiadała. Jesteście z Europy, nie?
Mhm.
I podobało się wam w Black Sapphire?
Komendant NCPD? Kandydat na burmistrza Night City? I księgowy Tiger Claws, grający w niekoniecznie metaforyczną grę o przyszłość Night City? Nie no, <laughs> piękna anatomia zepsucia.
Tak. Dokładnie to chciałem powiedzieć. Tutaj wysiadamy. Będziecie dzisiaj pod obserwacją. Bo wiecie, Hansen dostał cynk, że polują na niego jakieś koty z FIA. Sytuacja jest pod kontrolą, ale kazał sprawdzać wszystkich. Bez wyjątku.
Wielu ludzi chce go zabić. Musi być ostrożny.
Cały stadion jest obstawiony przez naszych ludzi. Mamy też ciągły skan z dronów. Tutaj możecie zostawić broń. A teraz skan tożsamości. Bo wiecie, żartujemy sobie razem, lubimy się, robimy interesy, ale przede wszystkim robimy tutaj interesy. Centrum naszego małego królestwa.
Sprzedajecie to jak w salonie samochodowym?
Właściwie tak, jeżeli kupujesz w hurcie. Załóżmy, że jesteś dyktatorem z jakiegoś kraju, nie wiem, z Australii. Przyjeżdżasz do nas i wybierasz czołgi, śmigłowce, okręty podwodne.
O, macie okręty podwodne.
Akurat wszystkie wyszły, ale mamy.
Akurat wszystkie wyszły.
Jestem na miejscu. Przygotowuję drogę ucieczki. Nie spieszcie się. Potrzebuję minimum kilkunastu minut.
No, zapraszam.
Nie dało się tego zrobić wcześniej. Połapaliby się. I Aurora, wiem, że nie muszę tego mówić, ale nie wychodź z roli. Powodzenia.
Jesteś z Hansenem od początku?
Chodźcie. To znaczy od operacji w Night City? Tak. Wcześniej też razem służyliśmy.
Aha. No, skoro tak, to pewnie bardzo ci ufa.
Tu ładnie.
No i są. Songbird potrzebuje jeszcze chwili, żeby rozbroić tę maszynkę. Mamy czas, żeby pogadać.
Murphy powiedział, że coś się poważnie pojebało. Służby interesują się naszym spotkaniem.
Myśleliśmy, że wszystko jest dograne.
Murphy? Murphy mocno kurwa przesadził. Mamy tylko podejrzenie. My jesteśmy ostrożni.
Nie spinaj się! Celowo trochę przesadziłam. Chciałam zobaczyć, jak zareagujesz.
<clears throat> Sprawdzasz mnie?
Sprawdziliśmy cię przed spotkaniem. Teraz tylko się droczę. To podobno znaczy, że cię lubię.
Urocze, kurwa. Naprawdę.
Może nie udawajmy, że wszyscy sobie ufamy. Tylko skupmy się na interesach.
Wybornie. Lubię pragmatycznych ludzi. To co, po maluchu? Za pomyślny finał dzisiejszej roboty.
Dobrze powiedziane, pułkowniku Hansen. Zaczyna mi się to podobać.
Zdrowie.
Ja się wstrzymam.
Twój wybór, braciszku.
Zmieniając temat, dobrze się bawiliście w Black Sapphire? Podobno szły gry o całkiem spore stawki. Mam nadzieję, że dobrze wam poszło.
Przez długi czas myślałam, że to będzie tylko takie pierdu pierdu. A potem pojawiła się ta laska.
Wiem, która.
Dzięki niej podwoiliśmy wygraną.
Black Sapphire to moja duma. Długo pracowałem na to, by pojawiali się w nim kluczowi ludzie z Night City. A właśnie, żebym potem nie zapomniał, okazuje się, że mamy wspólnych znajomych. Moja przyjaciółka cię pamięta. Siedziałyście razem w La Santé.
Nie lubię o tym rozmawiać. Zwłaszcza z kimś, kogo ledwie znam.
Przyjaciółka bardzo nalegała. Stare złodziejskie zasady. Raquel. Siedziała w zaostrzonym rygorze, blok C. Powiedziała, że na pewno będziesz ją kojarzyć po tatuażu szczura.
Raquel musiała się pomylić. Zaostrzony rygor nie przecina się ze skrzydłem VIP. A ja byłam właśnie tam.
Ach, to musiało chodzić o kogoś podobnego do ciebie.
Na pewno.
Od ilu lat jesteś w Night City? Podobno wcześniej służyłeś w armii Militechu.
7 lat. A wcześniej rzeczywiście miałem wbijać tutaj flagę NUSA.
Wygląda na to, że wbiłeś całkiem porządnie. Patrząc na to, co dzieje się w Dogtown.
Flagę złamałem na pół. To tutaj. To moja prywatna inicjatywa.
Czekamy na ciebie.
Jak widać, starzy znajomi dalej się tobą interesują. To dlatego FIA węszy wokół nas.
Mają do mnie sentyment. Łączą nas wspólne bitwy o niepodległość NUSA.
Ciekawe. A co was różni?
Ja swoje bitwy wygrywam.
Tusze, pułkowniku.
Przy okazji, prosiłaś mnie w Black Sapphire o kontakt do tego typa od mody. Przypomnij mi.
Rozmawialiśmy o styliście Lizzy Weezy. Jest wyborny.
Na pewno? Gdyby tak było, mogliśmy ją spytać podczas imprezy w Black Sapphire.
Mniejsza o to. Przejdźmy do interesów, co?
Twoja siostra mówi o wiele więcej niż ty.
Też zauważyłeś?
Dobrze się uzupełniacie. Słuchajcie, skoro mamy trochę czasu, jest jeszcze jeden interes do ubicia. Zastanawiam się nad ekspansją do Europy Zachodniej. Tylko potrzebowałbym rezydenta. Albo dwójki rezydentów.
Uuu, to brzmi jak coś, na czym można dobrze zarobić.
Można. Ale nie będę ukrywał, że to też dużo roboty. Trzeba ustawić kanały komunikacji, łańcuch dostaw, lokalne władze, szlaki przerzutowe. Infrastrukturę już mam.
To w takim razie czego potrzebujesz?
Potrzebuję wejścia do Le Collectif.
Każdy, kto obraca się trochę we Francji, wie, kim oni są. Możemy cię skontaktować.
Ale że tak po prostu?
Tak, ja i Le Collectif znamy się bardzo dobrze.
Chociaż słyszałem, że może niekoniecznie się lubicie.
To plotki, pułkowniku.
Plotki potrafią być bardzo niebezpieczne. Zwłaszcza kiedy zweryfikuje się je przed rozmową. Nieprawdaż? Naprawdę myśleliście, że można mnie tak łatwo oszukać? Nie urodziłem się wczoraj.
No i sfakowałem. Dobra. Miłośniczka mody, fanka stylu, erudytka. 5 lat w skrzydle VIP. Urodzona z wadą słuchu. Przeszła terapię. W związku z przestępczym półświatkiem we Francji wyznaczono nagrodę za jej głowę. Na czarnej liście Crystal Palace od 2000 coś.
Spokojnie, nie śpieszy nam się, ale mamy potężnego kaca.
O, oboje?
Figura retoryczna, kochany. Mój brat nie pije. Ja mam kaca.
Zaraz temu zaradzimy. Zawsze przychodzisz skacowana na robotę? Coś nie tak?
To mój pierwszy raz. Słowo.
Jasne.
Wiem, że mi nie wierzysz.
Wierzę.
Sama nie wierzę, kiedy to mówię.
Jak widać, pułkowniku Hansen, brakuje nam karności wyniesionej z armii. Za to mamy inne zalety.
Nie wątpię. To co, po maluchu? Za pomyślny finał dzisiejszej roboty.
Dobrze powiedziane, pułkowniku Hansen. Zaczyna mi się tu podobać.
Zdrowie.
Ja się wstrzymam.
Twój wybór, braciszku.
Zmieniając temat. Dobrze się bawiliście w Black Sapphire? Podobno szły gry o całkiem spore stawki. Mam nadzieję, że dobrze wam poszło.
Przez długi czas myślałam, że to będzie tylko takie pierdu pierdu, a potem pojawiła się ta laska.
Wiem, która.
Dzięki niej podwoiliśmy wygraną.
Black Sapphire to moja duma. Długo pracowałem na to, by pojawiali się w nim kluczowi ludzie z Night City. A właśnie, żebym potem nie zapomniał, okazuje się, że mamy wspólnych znajomych. Moja przyjaciółka cię pamięta. Siedziałyście razem w La Santé.
No proszę. Masz szeroką sieć kontaktów, pułkowniku Hansen. Co to za znajoma, która pamięta mnie po tylu latach?
Rakel. Siedziała w zaostrzonym rygorze, blok C. Powiedziała, że na pewno będziesz ją kojarzyć po tatuażu szczura.
Raquel musiała się pomylić. Zaostrzony rygor nie przecina się ze skrzydłem VIP. A ja byłam właśnie tam.
Ach, to musiało chodzić o kogoś podobnego do ciebie.
Na pewno.
Od ilu lat jesteś w Night City?
Podobno wcześniej służyłeś w armii Militechu.
7 lat. A wcześniej rzeczywiście miałem wbijać tutaj flagę NUSA.
Wygląda na to, że wbiłeś całkiem porządnie. Patrząc na to, co dzieje się w Dogtown.
Flagę złamałem na pół. To tutaj. To moja prywatna inicjatywa.
Jak widać, starzy znajomi dalej się tobą interesują. To dlatego FIA węszy wokół nas.
Mają do mnie sentyment. Łączą nas wspólne bitwy o niepodległość NUSA.
Ciekawe. A co was różni?
Ja swoje bitwy wygrywam.
Tusze, pułkowniku.
Przy okazji, prosiłaś mnie w Black Sapphire o kontakt do tego typa od mody. Przypomnij mi.
Chodziło mi o krawca Kerry'ego Eurodyne'a. Jest bardzo efektowny, ale nie przekracza granicy kiczu.
No tak, no tak. Moda to nie mój temat, ale to da się zrobić. Będę potrzebował jeszcze tygodnia. Twoja siostra mówi o wiele więcej niż ty.
Też zauważyłeś?
Dobrze się uzupełniacie. Słuchajcie, skoro mamy trochę czasu, jest jeszcze jeden interes do ubicia. Zastanawiam się nad ekspansją do Europy Zachodniej. Tylko potrzebowałbym rezydenta. Albo dwójki rezydentów.
Uuu, to brzmi jak coś, na czym można dobrze zarobić.
Można. Ale nie będę ukrywał, że to też dużo roboty. Trzeba ustawić kanały komunikacji, łańcuch dostaw, lokalne władze, szlaki przerzutowe. Infrastrukturę już mam.
To w takim razie, czego potrzebujesz?
Potrzebuję wejścia do Le Collectif.
Przykro mi. Trafiłeś pod niewłaściwy adres.
Na pewno. Jesteście znani w Paryżu. Musicie wiedzieć, z kim rozmawiać.
Mamy wspólną historię. Jak ty i NUSA. I nie przepadamy za sobą. Bardzo kurwa nie przepadamy.
Rozumiem, jakie zachodzą tu implikacje. Wybacz, że pytałem. O, so mi.
Matryca neuralna przygotowana. Możemy zaczynać.
Według umowy jedno z was zostaje ze mną, drugie podaje kody dostępu.
Ja zostaję.
Róbmy to.
Chodź za mną.
Jak podoba się wam dzisiejsze Night City?
Taka wydmuszka. Dużo chromu, dużo koloru.
Kiedy czekaliście, zrobiłam wstępną diagnostykę.
Wszystko?
Mainframe jest przygotowany. Mamy go podpiętego do systemu. Hansen stworzył tu laboratorium specjalne na tę okazję. Dziesiątki milionów eurodolarów, żeby zrobić jedną akcję. Taki ma styl. Po tym, jak zdobędziemy matrycę, mam przygotowany plan. Wywołam chaos na stadionie. Systemy obronne zaatakują strażników. Skorzystamy z tego i uciekniemy.
Przez to zginie bardzo wielu ludzi.
Oni zginą, my przeżyjemy. Stworzyłam mu alternatywne środowisko. Mainframe działa jak w bunkrze. Zaraz będzie gotowy na podanie kodu. Słuchaj, Vi. Za 2 minuty rozpęta się piekło. Hansen pada martwy, my uciekamy. Odetnę dojście do tego pomieszczenia. Alex i Ritz nie będą ryzykować i uciekną wcześniej przygotowaną trasą. Proszę. Oto i nasze cacko. Dla nas też mam wszystko przygotowane. Sprawdziłam plany budynku. Wiem, którędy uciekać. Zaczynamy?
Teraz już nie ma odwrotu.
Nie ma. Jesteśmy w tym razem.
Do roboty. Mam. Jak połączenie?
Tysięczna po przecinku. Musi wystarczyć.
Wchodzimy.
Przygotowuję mainframe.
Widzę. Odpowiada.
Uważaj, zaraz go otwieramy. Vi, ja dziękuję ci. Dziękuję, że jesteś. Jeszcze tylko trochę. Gotowa. Możesz wprowadzać kody dostępu. Podłącz się.
Jestem z tobą, Somi.
Patrz na Alex. Czekaj, aż Hansen padnie.
Wszystko w porządku? Nie wyglądasz za dobrze.
<laughs> Dzięki, to miłe. Robię trzy
Kuźwa, nie wiem kogo tutaj.
trasą. Proszę. Oto i nasze cacko. Dla nas też mam wszystko przygotowane. Sprawdziłam plany budynku. Wiem, którędy uciekać. Zaczynamy?
Teraz już nie ma odwrotu.
Kurde, nie wiem.
Nie ma. Jesteśmy w tym razem.
Do roboty.
Kuźwa.
Mam. Jak połączenie?
Tysięczna po przecinku. Musi wystarczyć.
Wchodzimy.
Przygotowuję mainframe. Vi, na co czekasz? Mówię do ciebie.
Zaraz.